Głosuję na twoich postach.
Dobra, spoko. Stworzyło się.
Ja ty usuń te live'y, te co trwały 40 sekund.
Wiem. Zarządzaj filmem.
To na przykład jak ci neta wywala, to jak wtedy ze mną rozmawiałeś?
No bo to przez telefon. Dobra, spróbuj teraz wejść na ten kanał. Znaczy na live.
Możesz?
Tak.
Jest.
Okej.
Jest.
Okej.
Napisałem.
Dobrze. Dobra, nie traćmy czasu, jedziemy. Dobra, na razie działa, jest git. Wyślesz na grupę? Ja mówię, bo ty cały czas ten, na grupie tamten. To pewnie tego jest tak naspamione.
Chłopie, ale masz ten.
Co?
Nic, nic. Ty teraz tam na mnie czekaj.
No czekam.
Bo muszę jeszcze wysłać na grupę. Boże.
Ale czemu mi się to złącza?
Live konwój z Kamix Pro. WhatsApp. Mam nadzieję, że to ostatni raz będę pisał.
Chyba tak.
Jak naspamione na grupie, jak ja tylko raz napisałem.
A. Dobra, to już jedź. <laughs>
Martyna już przeczytała.
Dobra. Możesz już?
Sekunda.
A chłopie, tam stoisz w tych krzakach, chłopie. Zielone krzaki, zielone, ty, ja cię nie widzę praktycznie.
Taki krecik.
Chłopie, krecik. Co ty masz do krecika? Jedziesz!
Czekaj.
Dawaj, dawaj, bo
No już, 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 Igor.
widzowie zaczną odchodzić. O, chłopie stoi.
Dawaj, właśnie cierpliwie.
Jedna osoba ogląda.
No. Przed chwilą były dwie. Dobra, jedzie. Dobra, nie stój na tych światłach, chodź.
Czekaj! Muszę wyjechać pieszo. Czekaj, muszę te wszystkie karty włączyć, bo za chwilę mi coś trafi. No straż, jedź, straż!
<laughs>
Już nie. Ty jeszcze się będziesz śmiał.
Chłopek, gdzie ty jesteś? Dobra, jadę po zlecenie. Jadę po zlecenie. I będę cię na firmie na siebie czekał. Dobra, dwójeczka. Kurde, wyjechałem. Ja pierniczę. O, jedziesz w końcu, chłopie. Już doczekać nie mogę.
Ale drift.
Witam pierwszą osobę na live'iku.
Nie, ten ruch w Niemcach jest tak fajny, na serio.
W Niemczech.
Niemczech, przepraszam.
Spoko.
Speak Deutschland.
Do you speak English? Dobra. Hopy, jak ja tu się mam wcisnąć, to ja nie wiem.
Ej, porównać sobie.
No.
Ja teraz jadę, a twoje opóźnienie na live'ie
Znaczy ja dałem na ultra niskie opóźnienie.
to nie może zrobić bez opóźnienia.
Nie, nie da się.
Na pewno ultra niskie dałeś.
No dałem ultra niskie, ale nie da się. Już jakby nie było. Dobra, ja biorę zlecone.
Widzowie, przepraszam, że tak jestem pijany, ale jeszcze chciałem po prostu dojechać do firmy.
Oby widzę, to ci nawet nie widzę.
Dobra.
Witamy drugą osobę na naszym live'ie.
No. Dobra, mam zlecenie. Gdzie tu zaparkować?
Zapraszamy was wszystkich do naszego konwoju o nazwie Kamix Podłoga Pro.
Tam.
Jeszcze 6 osób może się załapać. To pierwszy, ten lepszy.
Tak. Dobra. Ja parkuję, Kamil. Weź moje zlecono.
Dobrze.
Kurde, telefon mi się wypierdzielił. Dobra, będzie.
A bierzesz własną naczepę, czy...
Nie, bierzemy własną. Własna, własna. Dobra, nie musi być jakoś mega idealnie, ważne, żeby było. Żeby jak najszybciej z tej firmy, kurde, wyjechać, bo...
Ja już mam załadowane.
O. Tak? To git. Ja już ładuję. No. Dobra, mam. Cyk, odpalamy silniora. Dobra. Ty jedziesz pierwszy, czy ja?
Ja.
Dobra.
Widzowie, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, dzwoneczkiem i łapkę w górę.
Tak, Kamix dobrze mówi. Chopie, ale ej, bo dodali w ETS-ie ten Driving Academy, to dla ciebie by się przydało, bo ty tą naczepą kosisz zakręty, widzę. Czy to prawda?
Można by tak powiedzieć.
Napiszcie, widzowie, w komentarzach, czy chcielibyście, kurka wodna.
O, Paweł napisał siema.
No, siema, Paweł.
Witamy, witamy Pawła.
Paweł, jak chcesz być z nami na live'ie w ETS-ie, to wbijaj na konwój Kamix Pro. Pierwsze K z dużej, reszta z małej i Kamix podłoga Pro, a tylko P z dużej. <clears throat> I byś mógł się załapać na jazdę.
Ej, awaryjne?
Why? Czemu?
Ja napiszę widzom na czacie,
A, chłopie.
jak się nazywa konwój.
Dobra. Dobra, jedziemy. Kurde. Dobra, chłopie. Pracodawca się niecierpliwi. Nie chcę mieć później ochrzanu. Chłopie, że za długo. Dawaj.
Dobrze, już.
Lecim, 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 lecim. Dobrze.
Już od razu dla Pawła wysłałem
No.
naszą nazwę. A na temat rozmowy to Paweł za chwilę ci Za chwilę będziemy mieć w ETS-ie przerwę, to będziemy mogli się z tobą połączyć.
O kurde. Się zagapiłem na live'a. Poczekaj, bo jest lekka awaria, wiesz? Kamil, bo jest awaria.
Widzę właśnie, jaka awaria.
Chłopie, jeszcze naczepą w te światła, żebym... Ja pier... Nowa ciężarówka już po lakierze. To lipa. Ech. Dobra, dobra, hopie. Bez stressingu, ale żem skosił. Ojej. No jedź ta, jedź ta, jedź ta, jedź ta, jedź ta.
Ja zapomniałem o prędkości, chłopie.
No właśnie. Chłopie, ja już na jedynce wbijam.
O ja. O ja.
No.
Są już oceny z biologii.
Co? <clears throat>
Mam oceny z biologii ze sprawdzianem. Jezu, ja zapomniałem o prędkości.
Chłopie. Kierunkowskazik. O kurde. Ale ty do zera hamujesz. Pierun. Chłopie, mi się stopy pocą.
Chłopie, prawdziwe hamulce.
Chłopie, mi się stopy pocą, kurde, jak ja hamulec walę ze sprzęgłem. Bo chłopie, bo ja gram na sprzęgle i skrzyni biegów, więc mi jest trudniej.
Ja jestem blaszką.
Ty.
Się zastanawiam, co by się stało, jakby gościu pojechał jedynka, potem dwójka, a potem...
No. Kurna. Sorry. Ale ej, poczekaj.
Dzięki, mam 99% uszkodzeń na cepy, jupi.
Ej, dobra, ej, ale za to tutaj mamy serwis Scanii. Nie chcemy się złapać? Ledwo co z Hanoweru wyjeżdżamy, a już tu.
Ale super.
Chłopie, ale żeś wywalił się.
Chłopie, ale mi tam... Czekaj, ja sobie cofnę live, ja chcę zobaczyć, jak to swojego widoku było widać.
Piernicz.
Ej, dobra, ja tak mocno hamuję.
No.
Pierdziele.
Ja nie mam takich hamulców, bo jeszcze sprzęgło muszę klikać i w ogóle. <coughs> Ojoj. Dobra, Kamil, weź se napraw se tego tira.
Masakra.
A poczekaj, poczekaj, ja cofnę do ciebie. Cofanko, cofanko, hej, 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 rozwalanko, hej, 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 o ściany.
No nie, dwie osoby oglądają live'a. Ja i ty.
Cholera, Paweł jak wyszedł.
Paweł, czemu żeś wyszedł? Kurde.
A ty oglądasz live'a, Igor?
Tak, ja tak.
Dobra, jak nikt nie ogląda, to mogę powiedzieć, jaką ocenę dostałem.
Co? Co?
Jak nikt nie ogląda, to mogę powiedzieć nawet, jaką dostałem ocenę, chłopie. Tego. O, pierdziele, ale to były te kości, to było trudne. Dobra, poprawię się.
Racja. Chłopie, ty jedziesz pierwszy, dawaj tam. A nie tak stoisz. Ciekawe, co tam Krecik porabia.
Na pewno tam powiększa swój pokój.
<laughs> Hop rozmnaża swoje kreciki pod łóżkiem.
Tak, robi kryty.
Kurde. Zaraz palę to sprzęgło przy tym hamowaniu. Hop, boty się zderzyły. XD. Lecimy.
Wali z miasta jeszcze nie wyjechaliśmy.
No. A już takie rzeczy.
Ale live już trwa 13 minut.
<coughs> No. Szkoda. Kurde, Kamil.
O Jezus. Pardon?
O, przywaliłeś w krecika, bo kret chce mieć golfa. Ja i kret w przyszłości. Hopie, jak ty jeździsz?
Nie, bo ja przez przypadek wyłączyłem ekran ETS i ja nic nie widziałem.
Ja.
Czemu nie hamuję? A, nie ten pedał wciskałem.
Ja. Chłopca dwa pedały się myli, po Fiat trzy pedały razem ze sprzęgłem. Zero pomyłek.
Żeby nie było. Ojej, bo ty znowu za chwilę we mnie walniesz.
Kurna. <coughs> No. <coughs> To...
Słuchaj, zobacz, jak wygląda teraz przede mną auto.
Ej! Ej, słuchaj, ale to było max po hamulcach razem ze sprzęgłem.
Ej, ale patrz, jak to tu wygląda teraz.
Tak widzę.
Boże!
Słuchaj, ja miałem max po hamulcach i jeszcze z tym, z ręcznym, a więc za mocno hamujesz.
Chłopie, ja teraz mam trochę cofnięty ten live i teraz zauważyłem, jak ty mnie walłeś. No.
Bo ja nie mam takiego zakresu hamulcu jak ty.
Zrób.
Nie, nie, bo wtedy jest za mało realistycznie, a po drugie to jest inna kierownica, to się tak nie da, bo to jest sprzęgło jeszcze. To jest to tak nie działa. Co za chłop? Pop ETS Funny Moments.
O, się.
A ja grałem w Fortnite'a.
Co?
A ja chcesz grać w Fortnite'a?
Ja nie wiem, czy mam zaktualizowanego.
Nie masz?
Nie wiem, chyba nie.
Bo jest ten OG sezon znowu.
Chłopie, no. Szkoda, że supermarket nie można grać razem.
No. Super by było. Może kiedyś dodadzą. No, no Kamil! Czemu tak hamujesz?
Nie wiem, zapytaj moje hamulce.
Kamil.
I no, że mam takie mocne pedały.
Ale czemu ty bez tego po prostu hamujesz tako?
Gdzie ty jesteś?
No za tobą.
Ja, ty jeszcze nie wjechałeś na autobanę.
No. Chłopa nie tam.
Robimy zderzaki?
Zderzaki! Dobra, jedziemy.
Nie, gadam, chłopie. No, zderzenia.
Tak.
To jest fajne, a nie oglądanie ludzi, którzy normalnie przepisowo jeżdżą i im się nudzą. A tak to jest zabawa.
XD.
Full content. Full content. O kurde!
Parna?
Kabina mi się skrzywiła.
Mi też! Ej, chodź zobacz mnie! Chodź zobacz mnie!
Widzę!
Patrz moją kabinę! Ej, zobacz na live'a.
Czekaj, ja sprawdzam powtórkę.
Pana live'a.
O kurde, ale dostałeś.
Patrz to!
O kurde.
Ej, spróbuję odpalić.
No, u mnie też tak mam.
Ej, dobra. Ej, dobra.
Ty sobie jaja robisz.
Nie, ja też.
ETS też? I ty to takim spokojnym tonem mówisz.
Bo błąd chmury.
Ej, widzę twój ekran, widzę twój ekran. Na live'ie.
Ej, co jest?
Live działa.
Live jednak działa, ale miałem błąd chmury przed chwileczką. Ja pier...
Widzę teraz tego. Steama.
Tak? Spoko.
Teraz wyłączyłeś i widać tapetę.
To nie jest moja tapeta, tylko zobacz. Ja miałem tapetę Bubolca, tylko zobacz. Jak ja zaznaczałem tak, nie? To zaznaczałem czarnym kolorem. Czarnym kolorem zaznaczałem i to jest ten zaznacznik. I zaznaczyłem sobie cały ekran i się cały ekran zrobił czarny. A to nie jest tapeta.
Dobra.
<coughs> Dobra.
A w co gramy?
A nie wiem.
Jakie? A, czyli wolisz grać w Forza Horizon?
Co?
Czyli wolisz grać w Forza Horizon?
I co? I co jest? Czemu się Forza odpala?
Ja widzę cały twój live.
Tak, najpierw to walczyliśmy z tym, żeby to gówno działało. Ja pierdzielę.
Turn T10 Studios.
Co?
Microsoft Studios.
A chcesz oglądnąć Forzę? Gro! Ale TS-a nie włączę bez błąd chmury. ETS-a nie włączę bez błąd chmury jakoś. O jest.
Oglądam twój live.
Ej, Dora, zobacz na dźwięk klaksonu tego auta. Posłuchaj go. Posłuchaj sobie go na live.
No dobra.
Ty, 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 ty.
Domek nad jeziorem.
Domek nad jeziorem. Gulp, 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 gulp.
Dawaj drifty.
Drifty? Ej, a chcesz oglądać, jak gram w Fortnite'a i się bambiczę?
Możesz.
Tak? Dobra.
Obojętnie.
Dobra, to ja Fortnite'a zobaczymy. Okej, dobra. Podoba mi się to. To od razu ci pokażę co i jak.
No to włącz tego Fortnite.
Włączę się. Czekaj, idę do kibla. Dobra, jestem. Jestem Kamix.
Kamix.
Ej, jakim skinem mam zagrać?
Ty się jeszcze pytasz?
No.
No bubolcem.
Kubolcem?
Tak.
Dobra. <coughs> Ciekawe ile ludzi.
Masz pełny nie masz pełnego ekranu.
Wiem, walić.
Auryzm. A zaktualizuj ochronę.
Dobra, lecimy z tym.
Będziesz oglądał?
No. Tylko z lekkim opóźnieniem.
Hop. Ej, dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
No.
To patrz, sobie rozłożę poduszkę na nogi, się przechylę i tak będę.
Weź sobie powiększ ekran.
Mam.
Ej, jak myślisz?